Cześć, tu MacGuffin. Człowiek nie zdaje sobie sprawy, że całe jego życie to program reality show. Dzisiaj pokażę wam film, amerykańską satyryczną tragikokomedię psychologiczną z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pod tytułem Truman Show. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Truman Burbank to agent ubezpieczeniowy, który prowadzi normalne życie na wyspie Sea Haven. Jest żonaty z pielęgniarką o imieniu Meryl i mieszka w mieście od urodzenia. Na początku filmu widzimy, jak Truman przygotowuje się do pracy. Wychodząc, witają swoich sąsiadów swoim zwyczajnym powiedzeniem, a na wypadek gdybyśmy się już potem nie widzieli, także dobry wieczór i dobranoc. To nietypowy sposób rozpoczęcia dnia. Kiedy wsiada do samochodu, tajemniczy obiekt spada z nieba i rozbija się niedaleko niego. Zaintrygowany podchodzi do obiektu i przygląda mu się uważniej. Próbuje dowiedzieć się, skąd pochodzi, ale widzi tylko czyste niebo nad sobą. Podczas jazdy do pracy radio informuje, że samolot przelatujący nad wyspą Sea Haven zrzuca części. To potwierdza, że to źródło obiektu, które wcześniej odkrył. W biurze tajnie dzwoni na Fidżi, próbując zdobyć informację o kimś o imieniu Loren. Kiedy nie dostaje informacji o tej osobie, kończy rozmowę. W tym samym czasie podchodzi do niego jego szef, Lawrence, który prosi go o udział w spotkaniu na wyspie Harbor, aby sfinalizować umowę. W następnej scenie Truman dociera na wyspę Harbor. Płaci za bilet, ale nie może wsiąść na statek przez molo. Próbuje, ale jego lęk przed otwartą wodą zmusza go do powrotu do biura. Wieczorem Truman spotyka się ze swoim najlepszym przyjacielem z dzieciństwa, Marlonem, i opowiada mu o swoim planie opuszczenia wyspy i zwiedzania świata, szczególnie Fidżi. Po odejściu Marlona Truman siada na plaży i wspomina wypadek na łodzi, w którym zginął jego ojciec. Tamten tragiczny dzień jego ojciec sugeruje powrót do domu z powodu złej pogody, ale młody Truman nalega, aby zostać trochę dłużej. Wszyscy wiemy, jak to się kończy. Oto i łódź utknęła w burzy, a jego ojciec został porwany przez fale. Od tego czasu boi się otwartej wody. Kiedy Truman wraca do teraźniejszości, zaczyna padać deszcz, ale tylko na niego. Zdziwiony, kiedy tylko wraca do domu, Truman mówi Meryl, że planuje opuścić wyspę i odkrywać świat. Jednak Meryl odrzuca jego pomysł, zwracając uwagę na ich sytuację ekonomiczną. Sugeruje też, żeby mieć dzieci, jeśli naprawdę chce jakiejś przygody. Następnego ranka, gdy Truman idzie do pracy, zauważa bezdomnego mężczyznę, który wygląda jak jego ojciec. Zatrzymuje się i próbuje z nim porozmawiać, ale zanim zdąży cokolwiek powiedzieć, grupa obcych przybywa i zabiera bezdomnego mężczyznę autobusem. Kiedy Truman próbuje podążać za tym autobusem, pojawia się wiele przeszkód na jego drodze i zostaje zmuszony do zatrzymania się. Truman próbuje podzielić się tym incydentem ze swoją matką, ale ona uważa to za jego wyobraźnię. Przyznaje też, że czasami widzi swojego ojca w obcych i uznaje to za normalne. Później w nocy Truman tajnie wchodzi do swojej piwnicy i otwiera stary kufer zawierający jego osobiste wspomnienia. Tam patrzy na stare zdjęcia swojej rodziny i natrafia na czerwoną sweterkową bluzę damską. Na niej znajduje się również szpilka z napisem „Jak to się skończy?”. Sweter przenosi go do wspomnień życia studenckiego, gdzie można go zobaczyć grającego w zespole z okazji powrotu do domu z Marlonem. Nagle jego wzrok przyciąga piękna dziewczyna o imieniu Lauren Gallant. Zanim podchodzi do niej, Meryl zderza się z nim, a Lauren znika. Z biegiem czasu Meryl i Truman zbliżają się do siebie. Pewnego dnia w bibliotece spotyka ją i zaprasza ją na kolację. Lauren odpowiada, że nie wolno jej rozmawiać z nim.
Następnie szybko pisze słowo teraz, co sugeruje, że może wyjść z nim właśnie teraz albo nigdy. Razem udaje im się skutecznie ominąć kamery w bibliotece i uciec przez nietypowe wyjście. Staram się ukryć przed wszystkimi, ale kamery na zewnątrz i tak łapią ich uciekających na plażę. Następnie Lauren i Truman docierają tam, gdzie dzielą chwilę prywatności. Wkrótce pojawia się tam pojazd, a Lauren zaczyna panikować. Wtedy zaczyna opowiadać Trumanowi, że naprawdę nazywa się Sylwia i że cały świat, w którym żyje, jest całkowicie fałszywy. W tym momencie z samochodu wysiada stary mężczyzna, twierdząc, że jest ojcem Lauren. Następnie stwierdza, że wszystko, co mówi Sylwia, wynika z jej niestabilnego stanu psychicznego. Przed odejściem ojciec Lauren mówi Trumanowi, że przeprowadzałem się na Fidżi, a Sylwia prosi go, by ją odnalazł. Potem Truman zostaje ze swetrem Lauren w wielkim zakłopotaniu. Scena przenosi się z powrotem do piwnicy Trumana, gdzie próbuje odtworzyć twarz Lauren za pomocą wycinków z czasopism, które wyrywał w biurze. Składa te wycinki i próbując przypomnieć sobie rzeczywistą twarz Lauren, zwaną również Sylwią. Następnego dnia, podczas gdy Truman jedzie do pracy, radio psuje się i zaczyna przechwytywać absurdalne sygnały. Znikąd zaczyna nadawać ruchy Trumana w rzeczywistym kierunku, w którym się porusza. Później radio zaczyna działać, a speaker przeprasza za przechwycenie jakichś nieznanych częstotliwości policyjnych. Zdezorientowany Truman wysiada z samochodu i spieszy się do budynku naprzeciw swojego biura. Gdy próbuje wejść do windy budynku, zaskakuje go załoga kabiny nosząca słuchawki i mikrofony. W programie telewizyjnym wkrótce potem ochrona go zatrzymuje i wyrzuca. Zdenerwowany wszystkim niezwykłym otoczeniem, biegnie do swojego przyjaciela Marlon i tłumaczy mu wszystko o dziwnych wydarzeniach, jednak Marlon odrzuca to jako jego wyobraźnię. Niemniej jednak Truman zwierzy się Marlonowi, że zamierza odejść na pewien czas. W domu Meryl i matka Trumana przeglądają stare zdjęcia z albumu. Jednocześnie w telewizji zaczyna się program, w którym mówi się, że teraz każdy może zerknąć na świat, nie wychodząc z domu. Oznacza to, że wszyscy wokół Trumana próbują go powstrzymać przed opuszczeniem wyspy. Później panie wychodzą na swoje tajne spotkania, a Truman zostaje sam, przeglądając zdjęcia ze ślubu. Nagle zauważy, że Meryl skrzyżowała palce na każdym ze zdjęć ze ślubu, co sugeruje, że nieprawdziwie wyszła za niego za mąż. Następnego dnia Truman wyrusza w podróż na Fidżi, ale dowiaduje się, że nie ma dostępnych lotów przez co najmniej miesiąc. Zdesperowany łapie autobus do Chicago, ale dziwnym trafem autobus psuje się jeszcze zanim opuszcza stację. Seahaven ma najgorszy system transportu na świecie. W następnej scenie Meryl wraca do domu po pracy i zastaje Trumana siedzącego w samochodzie. Truman zaprasza ją do środka i prosi, aby spojrzała na jego poprawnie przewidziany ciąg zdarzeń wokół niego. Następnie zamyka auto i zabiera Meryl na tajemniczą przejażdżkę poza wyspę. Przebijając się przez ruch uliczny, sprytnie Truman zatrzymuje się na moście łączącym Seahaven Island z resztą świata. Ze względu na swój lęk przed wodą waha się przed dalszą jazdą. Meryl sugeruje powrót do domu, ale Truman zamyka oczy i wciska pedał gazu, zmuszając Meryl do przejechania przez most. Udaje im się go przejechać, ale zanim Truman może to świętować, zostaje zatrzymany przez grupę policjantów informujących o awarii pobliskiej elektrowni. Błędnie jeden z policjantów wymawia jego imię, pomimo że nigdy się nie spotkali. Podejrzewając wszystko wokół siebie, Truman próbuje uciec z wyspy, ale mężczyźni go chwytają I odsyłają do domu. Po powrocie do domu Meryl stara się jak najlepiej przekonać Trumana, że wszystko jest w porządku. Następnie oferuje mu napój w nietypowy sposób, co wydaje się, jakby próbowała go reklamować. Truman wtedy chwyta rękę Meryl i prosi, żeby powiedziała mu wszystko, co się dzieje. Nagle Marlon pojawia się przy drzwiach i zabiera Trumana na piwo. Później zapewnia Trumana, że nikt nic nie knuje przeciwko niemu i że wszystko jest normalne. Dodaje również, że nigdy nie byłby w stanie skłamać swojego najlepszego przyjaciela. W tym momencie okazuje się, że Christoph, reżyser The Truman Show, właściwie podsuwa kwestię Marlona przez słuchawkę. Marlon wspomina, że zatrzymał się u siebie w domu z pewnego powodu i zabiera go w kierunku mostu, skąd wyłania się ciemna postać. Okazuje się, że jest ją bezdomny, którego Truman uważał za swojego ojca. Okazuje się, że miał rację, ojciec i syn obejmują się, podczas gdy Christoph kieruje swoją ekipą, żeby uzyskać piękne ujęcie tego emocjonalnego spotkania. Krótko potem okazuje się, że Truman jest gwiazdą najbardziej oglądanego na żywo programu telewizyjnego w historii. Jedynym problemem jest to, że kompletnie nie zdaje sobie sprawy z prawdy, że cała wyspa Sea Haven to kompletna fikcja. Wyspa to ogromny plan filmowy otoczony osłoną, który używa najbardziej zaawansowanych efektów i wizualizacji, żeby symulować niebo, pogodę i temperaturę rzeczywistego świata. Kopuła jest kontrolowana przez estetycznie ekscentrycznego reżysera Christopha i obsługiwana przez ogromną ekipę. Christoph filmuje Trumana od jego narodzin i przedstawia program jako promyk nadziei dla ludzkości. W następnej scenie z Christophem jest przeprowadzony wywiad w programie telewizyjnym o nazwie True Talk, gdzie wyjaśnia nagłe pojawienie się ojca Trumana w programie. Podczas gdy Christoph wyjaśnia, jak planował zasiać Trumanowi strach przed wodą, Sylwia dzwoni do programu i strofuje go za uwięzienie Trumana na wyspie bez jego zgody. Christoph odpowiada, że w rzeczywistości stworzył lepsze środowisko życia dla Trumana niż w prawdziwym świecie. Dodaje również, że jeśli Truman dowie się o tym programie, będzie mógł odejść. Następnego dnia Truman wraca do swojej normalnej rutyny, jednak jego żona Meryl odchodzi od niego z powodu jego paranoidalnego zachowania. W biurze przedstawiają mu jego nową współpracowniczkę Vivienne, którą Christoph wyznaczył jako potencjalną zastępczynię dla Meryl. Tego samego wieczoru Truman idzie do swojej piwnicy i zaczyna porządkować rzeczy. Zmęczony robi sobie łóżko w piwnicy i zasypia, odkrywając się. Truman pozostaje bierny i śpi przez kilka godzin dłużej niż zwykle. Zaniepokojony Christoph przygląda się bliżej i dostrzega coś nietypowego. Następnie rozkazuje swojej ekipie zadzwonić pod telefon w domu Trumana. Truman nie odbiera telefonu, więc Christoph nakłania Marlona, bo odwiedził jego dom. Nieprzerwanie kieruje Marlonem do kolejnych kroków, aż odkrywa, że Truman zniknął z łóżka w dziurze w piwnicy prowadzącej do strażnika. Nie mając niczego do pokazania publiczności, Christoph przerywa pierwszy raz w historii programu transmisję na żywo. Cały świat jest zszokowany przerwą w transmisji i Christoph rozkazuje całej ekipie na wyspie, by szukała Trumana. Kiedy wszystkie miejsca na lądzie zostały przebadane, Christoph proponuje na pozór niewykonalne poszukiwania na morzu. Kiedy kamery skanują wodę, dostrzegają samotną żaglówkę z Trumanem na pokładzie. Transmisja na żywo wraca i Christoph wysyła grupę aktorów, by znaleźć Trumana. Jednak aktorzy nie mają pojęcia, jak obsługiwać łódź i jak dotrzeć do Trumana. Zdesperowany, by przywrócić Trumana, Christoph używa swojego programu symulacji pogody, by zaatakować Trumana burzą. Zamiast się bać, Truman z odwagą stawia czoła i woła do nieba. Wściekły Christoph nakłania swoich pracowników, by wykorzystali program symulacji w pełnym zakresie i wysyła ogromne fale morskie w kierunku Trumana, niemal go topiąc. Po kilku próbach Christoph jest przekonany, że Truman nigdy się nie podda, dlatego przerywa fale i czyści niebo. Zwycięski Truman kontynuuje żeglugę, aż jego łódź przebija się przez fałszywe niebo. Złamany Truman rozpływa się w łzach, zdając sobie sprawę, że dotarł do końca kopuły. Następnie idzie naprzód, podążając ścianą i wchodzi na pobliskie schody, które prowadzą go do drzwi wyjściowych. Kiedy Truman ma zamiar otworzyć drzwi wyjściowe, Christoph rozmawia z nim po raz pierwszy raz i przedstawia się jako ten, który obserwował go od jego narodzin. Christoph również próbuje przekonać Trumana, aby pozostał w obecnym świecie, gdzie może żyć spokojnie i bezboleśnie. Słuchając tego, Truman głęboko myśli i odpowiada swoim zwyczajowym pozdrowieniem, a na wypadek gdybyśmy się już potem nie widzieli, także dobry wieczór i dobranoc. Wreszcie kłania się Christophowi, otwiera drzwi wyjściowe i wychodzi. Na widok tego Sylwia jest zachwycona i wychodzi z salonu, podczas gdy zakończenie The Truman Show jest uwielbiane na całym świecie. Film kończy się, gdy Christoph zdejmuje nagłówek i przerywa transmisję. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.